Jak to się stało oraz dlaczego część naszego społeczeństwa oblało powyborczy test dla dojrzałości oraz dla akceptacji odmienności oraz tolerancji, okazując zachowania eugeniczne oraz ksenofobiczne? Byliśmy świadkami zmasowanego hejtu, czyli przeniesienia swojej własnej, niezaadresowanej w terapii bezwartościowości, wstydu, frustracji, deficytów, oczekiwań, nadmiarów na najbardziej bezbronne ogniwo systemu społecznego, czyli na dziecko. I takim najlepszym filtrem i testem dla dojrzałości ludzkiej jest zdolność do okrucieństwa. I już wyjaśniam, kiedy widzimy kogoś, kto nie wygląda tak jak my, ma inne wartości niż my, zachowuje się inaczej, nie tak jak my sobie życzymy, żyje inaczej, wygląda inaczej. Pierwsza myśl, jaka kiełkuje prawie w każdym umyśle, prawie w każdym, podkreślę, to jest nasz najbardziej prymitywny instynkt, jest zakorzeniona w moralistycznym osądzie lub w lękach, bądź w obydwu tych zjawiskach. To jest odruch naszego starego, bezwarunkowego instynktu przetrwania oraz ewolucji. Dlatego jako gatunek myśmy do tego momentu przetrwali wraz z tym mechanizmem, czyli bycie nieufnym, podejrzliwym, z bodźcem, jaki jest dla nas nieznany bądź nieokiełznany. I odniesienie takie do wyglądu, aby nim karać, bić, tak, jest najbardziej prymitywnym tego objawem. I obserwując takie zachowania społeczne, w których gloryfikuje się właśnie i usprawiedliwia się przemoc, jak i okrucieństwo, można dojść do wniosku, że jest to jedynie słuszna droga, bo są wygrani i zwycięzcy, tak, oraz ofiary. I jest to jedyna droga do takiego istnienia. Droga takich twardych łokci, pokażę ci dominacji, kontroli, bycia lepszym, aby uzyskać przewagę. Bo proszę Państwa, uprzejmość oraz empatia są uważane za przejaw nadal słabości, gdzie ci z dominującym instynktem wykorzystują nagminnie te cechy jako drabinę, po której mogą bezkarnie pchać się na szczyt. I teraz puenta. Jeśli czyjaś ścieżka życiowa, tak, nawigowania przez ten świat, adresowania swoich wyzwań, tak, swojego wyglądu jest naznaczona przewagą, przemocą i okrucieństwem, to oznacza, że ten ktoś oblał test z prawdziwego, głębokiego człowieczeństwa kurtyna. To nie znaczy, że jako świadoma osoba ja mam dawać się iść na tą przynętę. I to Oznacza, że taka osoba nie wyewoluowała jeszcze poza swój instynkt, tak? I nie wykształciła w sobie nowych połączeń nerwowych, aby wynieść się poza ten instynktowny strach. I skutkiem tego jest niezdolność do krytycznego, logicznego myślenia oraz rozwiązywania swoich wyzwań i jest i będzie pozbawiona kreatywności oraz wyobraźni, jaką udało się opanować ludziom empatycznym, mającym mentalną odporność, tą prężność, których nie da się niczym sprowokować, bo tak mocno mają zbudowany fundament własnej wartości, nie są reaktywni na bodźce oraz wiarę w swoje kompetencje, jakie ciągle podnoszą, bo osoba, która jest najbardziej uprzejma, asertywna, proszę nie mylić z byciem miłym, to jest osoba, która jest najbardziej bystra i dalej ewaluuje poza swoje własne ograniczenia i charakteryzuje się bardzo wysoką inteligencją płynną. I nie zmieni się ktoś, kto kieruje się takim właśnie ewolucyjnym instynktem i identyfikuje się na poziomie ego bez wykształcenia prawdziwego poczucia własnej wartości. I aby być uprzejmym, żeby akceptować bezwarunkowo innych ludzi, wymagana jest chęć nabycia kompetencji, aby uciszyć ten zwierzęcy instynkt i zmusić umysł do eksploracji zupełnie innej wiązki neuronalnej, bo empatia oraz umiejętność współodczuwania pochodzą z miejsca mocy i panowania nad sobą i świadczą o świadomości i rozwinięciu tego mechanizmu obserwującego ego, bo wrażliwość, czyli reakcyjność, tak, litość pochodząca z miejsca bezsilności oraz manii wielkości, bo empatia wymaga mentalnej pojemności, aby wznieść się ponad te najbardziej prymitywne parcie. Proszę Państwa, jeżeli my czekamy na dziecko, tak, to mamy jakieś wyobrażenia czasami bardzo nierealistyczne, że ono urodzi się nieskazitelne, tak, będzie piękne, zdolne, będzie zdobywać szczyty, ale rzeczywistość versus oczekiwania to są bardzo dwie różne rzeczy i nic tak nie testuje ludzkiej dojrzałości jak rodzicielstwo, bo partnera, tak jak jest nieadaptacyjny, tak, można co zrobić? Można ewentualnie wymienić na inny model, jeżeli jest przemoc, ale dziecko? Więc proszę zrozumieć mój punkt widzenia na tą sytuację, że tak fajnie kocha się ludzi bezkonfliktowych, którzy wyglądają pięknie, są piękni, są elokwentni, a jeżeli przychodzi do akceptacji inności, to wtedy odzywa się w nas ten ewolucyjny, najniższy instynkt, który dąży do zniszczenia tych innych bardzo wartościowych osób, które nie wyglądają tak dobrze jak my, nie są tam, gdzie my jesteśmy. I wielki ukłon wobec pary prezydenta Elekta oraz jego rodziny za tą ogromną odwagę w pokazaniu społeczeństwu tego, że to jest moja rodzina, ona tak wygląda i kto śmie w ogóle szacować jej wartość na podstawie, tak, dziecka, które jest niewinne oraz bezbronne. Więc jakie pytania należy sobie zadać, kiedy czuję się, że mój wyzwalacz zaczął działać, kiedy ja chcę potępiać bądź oceniać inne osoby? Zawsze jest wyjście i jest to wyjście poza dotychczasową strefę komfortu przetwarzania poznawczego i tego repertuaru instynktownych zachowań, bo skąd się bierze ten osąd, krytyka, jak i próba piętnowania z braku swojej własnej tożsamości, jaka wykracza poza role modelowe i to, co materialnie posiadam. Więc jeżeli u mnie występuje wysoka reakcja na czyjeś słowa, na czyjś wygląd, na zachowanie lub jego brak, wstręt wobec wyglądu, warto zakwestionować trzy aspekty. Jakie moje przekonanie wewnętrzne jest kwestionowane i dlaczego tak usilnie próbuję go bronić, tak, kontratakiem, hejtem i co się stanie, jeżeli ono upadnie, więc jaka prawda wtedy się o mnie ujawni i dlaczego tak bardzo mocno ja muszę mieć rację. Dwa, jaki nieświadomy wyzwalacz właśnie się uruchomił oraz dlaczego jestem tak przywiązana czy przywiązany do swoich oczekiwań i skąd one pochodzą. Po trzecie, co mówi o mnie mój niepokój, mój wstręt, tak, moja odraza oraz niepewność, kiedy kwestionuje się moje zniekształcenia poznawcze oraz to społeczne programowanie na nieomylność, tak, na ten wizerunek, który jest jedynie wizerunkiem akceptowalnym. Proszę Państwa, ja Państwu życzę ogromnej empatii do tego, żeby zaakceptować, że każdy w życiu wybiera tam, gdzie chce być i jak chce być. I my chcemy usiąść w fotelu obserwatora, a nie w fotelu sędziego, bo jeżeli będziemy siedzieli nadal tak w tym najbardziej prymitywnym instynkcie, to my niczym nie różnimy się od zwierząt, a my aspirujemy do narodu, który jest świadomy. Czy aby na pewno? I nie idźmy zbawiać świata, bo jedyne podwórka dla akceptacji odmienności jest w naszym najbliższym środowisku. W naszym najbliższym środowisku i tam są narzędzia do zmiany, bo jeżeli ja nie akceptuję ludźmi takimi, jacy oni są, to ja mam problem nie z nimi, ze sobą. Link do sesji wsparcia jak zwykle jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie świadomości.